Dzisiaj jest rocznica OHV, więc zaczynamy. W nowej aktualizacji pojawiły się nowe prace. Większego gruchota to nikt nie widział.
Zamarzę w kakucie.
O menel. Jasiek, ty nie umiesz.
O, tablica ogłoszeń, tutaj właśnie jest nowa praca rozwieszona. Pamiętajcie 222 38 48. Czekajcie, zapiszę sobie numer. Dobra już. Aha, czyli szukają pomocnika. Dobra, jedziemy zadzwonić.
O menel. Jasiek, ty nie umiesz.
Dobra, 2, 2, 2, 3, 8, 4, 8.
Dzień dobry, w jakiej sprawie dzwoni? Roboty szuka. Pomocnikiem chce zostać? No, to zobaczymy, co da się z tym fantem zrobić. Nazywa się?
Damian Balcerzak.
Balcerzak. Lat ma?
19 mam.
19. Mieszka?
Lubcza ulica Polna.
Ulica Polna. Doświadczenie?
Brak. Czyli nie ma ani wykształcenia, ani doświadczenia.
Proszę pana, ja w Żabce pracowałem, znam się na tym.
Kiepsko. O, ale niech stracę, dam szansę.
Jest.
Drewno z rozbiórki trzeba pociąć. Na takie kawałki, żeby do pieca weszło. Drewniany budynek, przy lesie, na tej samej ulicy co mieszka.
Dobra.
Przyuczenie we własnym zakresie. Transportu i napojów nie zapewniamy. Jak skończy, to zadzwonię i się rozliczymy. Do widzenia.
Dobry. Czyli jedziemy deski pociąć.
Wieszcza. A pytanie brzmiało, jak miał na imię Adam Mickiewicz? Jaka była według Państwa najczęściej udzielana odpowiedź?
Adam chyba, nie?
Zapraszamy do zabawy pod numer telefonu 444 55 66. Na zwycięzcę czekają atrakcyjne nagrody pieniężne i rzeczowe. 500 nowych złotych polskich oraz pyszne ogórki fundowane przez firmę Ogórek.
Zamarzę w kakucie.
Ty pewnie przyszedł do tych desek. Tam stoi cyrkularka. Na takie nie za małe, nie za duże mnie potnij.
Potnę ci, babka, będzie dobre. Więcej was matka nie miała? Ile dech? Chciałem wam powiedzieć, dlaczego nie ma drugiego odcinka z serii Szlak Budulców. I oto mam wyjaśnienia. Film ma copyrighty i przez to ma zagrożenie. W niektórych krajach, takie jak Rosja i Białoruś, nie można zobaczyć mojego filmu. I z racji, że przydałoby się coś wrzucić na kanał, to nagram jeden odcinek OHV i będzie to kolejna seria. Dziękuję za wysłuchanie i zachęcam do suba i lajka. Chciałbym wbić te 50 subów, może się to uda. Do usłyszenia, pozdro.
Zamarzę w kakucie. Menel. Jasiek, ty nie umiesz.
É o DJ Bastian SC, é o brabo da putaria.
Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty. Love, love, love on me.
Guten Morgen, chciałbym ogłosić specjal na 10 subów. Jeśli do końca świąt uda się wbić 10 subów, zrobię dwa odcinki z twierdzy z fabułą, więc zobaczymy, czy się. Dobra. Jadymy do domu po pieniądze i koniec odcinka.
Zamarzę w kakucie. O menel. Jasiek, ty nie umiesz. Zamarzę w kakucie.
Uszanowanie. Pierwsza robota poszła całkiem, całkiem.
No a jak, panie?
No tak dalej. Widzę, że roboty się nie boi. Kolejna już czeka. Trzeba fundamenty wykopać. W Lubczy. Tam jak się skręca do Maliniaka do składu, przy krzyżówce. Na miejscu powinien być plan rozrysowany. To według niego wykopię. Jeden sztych ma koło pół metra szerokości. To weźmie pod uwagę przy rozstawianiu sznurków. Ma być dokładnie zrobione. Precyzja najważniejsza.
Dobra.
Jak będzie wykopane, to przezwonię. Do usłyszenia.
Dobry. Widzimy się wkrótce, pozdro. A dajcie jeszcze lajka i suba. Po 50 subskrybentów. Dobra teraz. Widzimy się wkrótce, pozdro.